Ze Słowem Bożym, które ma w nas działać, ma nas zmieniać, a w czasie Wielkiego Postu mamy starać się uczynić w swoim życiu wszystko nowe, by znów z Chrystusem przejść przez Jego mękę, śmierć. Razem. Razem wyszliśmy, czy weszliśmy na drogę, którą nazwaliśmy małżeństwem. Z czasem może pojawiły się dzieci i tak nasza rodzina rozwija się i przychodzą do niej kolejne osoby, które posiadają kolejne dary, kolejne umiejętności, często inne niż te, które my posiadamy jako rodzice. Każdy i każda z nas został obdarzony przez Pana Boga unikalnym talentem, jakimś darem, zdolnością. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Państwa serdecznie i raz jeszcze chciałbym podziękować organizatorom za umożliwienie strefie katechety wydawnictwa Świętego Wojciecha udział w tak wyjątkowym wydarzeniu, jakim są rekolekcje dla rodzin. W bardzo ciekawej, innowacyjnej formule, ale patrząc na ilość dni rekolekcji, na tematy, które każdego dnia rozważamy, myślę, że dla większości z nas ogromnym luksusem byłoby pozwolenie sobie na obecność codziennie w kościele, na rekolekcjach takich stacjonarnych w swojej parafii. Byłoby to praktycznie dla wielu z Państwa, dla mnie także niemożliwe. Zatem nowoczesna technologia w służbie dobru w tym wydaniu docieramy do Państwa z dobrą nowiną, ze Słowem Bożym, które ma w nas działać, ma nas zmieniać, a w czasie Wielkiego Postu mamy starać się uczynić w swoim życiu wszystko nowe, by znów z Chrystusem przejść przez Jego mękę, śmierć i cieszyć się chwałą, radością zmartwychwstania. Do tego momentu, do dnia Wigilii Paschalnej, wieczoru paschalnego pozostało jeszcze sporo czasu, a nam, jako strefie katechety, przypadł w udziale temat związany z talentami, a dokładnie talenty w służbie wspólnocie. W liście świętego Piotra, w pierwszym liście, czwartym rozdziale i 10 wersecie tegoż listu czytamy: Niech każdy służy innym takim darem, jaki otrzymał. Niech każdy służy takim darem, jaki otrzymał. Jedno zdanie, a niesie w sobie ogrom treści.
Mamy służyć darem, który otrzymaliśmy od kogoś. Zobaczcie Państwo, jak często może i ja także łapię się na tym, że coś potrafię zrobić. Ile w tym wszystkim jest takiego zapatrzenia właśnie w te swoje umiejętności, tą swoją wyjątkowość, to, że coś potrafię, coś wychodzi, mam jakiś dar, którego inni może nie posiadają. A jak często zapominamy o tym, że jest to właśnie dar, nie nasza jakaś zasługa. Jeden urodzi się z talentem do pisania wspaniałych dzieł muzycznych. Inny pięknie maluje, jeszcze inny wspaniale śpiewa, a ktoś inny ma dar i zdolności do tego, by uczyć się różnych języków, bądź też pomagać ludziom, zostając lekarzem, strażakiem, księdzem, nauczycielem, rodzicem. Tych darów myślę, że są tysiące, jak nie setki tysięcy. Talent czasami rozumiany jest jako jakaś taka umiejętność wyjątkowa, którą ktoś posiada. I często w tym patrzeniu na talent właśnie przez pryzmat tej wyjątkowości nie dostrzegamy tysięcy talentów, którymi Bóg obdarza nas i obdarza tych, którzy są wokół nas. Pozwólcie, że po fragmencie z Pisma Świętego podzielę się z wami bajką, którą nazwałem Wioska Talentów. W pewnej malowniczej dolinie znajdowała się wyjątkowa wioska, gdzie każdy mieszkaniec posiadał unikalny dar, ale naprawdę unikalny. Był tam Mateusz, który potrafił wspaniale opowiadać historię. Zosia, której śpiew koił serca, był też i Antoni, który umiał budować solidne domy. Jednak mieszkańców wioski przez długi czas nie interesowało to, że mieszkają w obecności, w sąsiedztwie tak wyjątkowych ludzi. Po prostu tego nie dostrzegali. Nie dostrzegali wartości tych swoich talentów. Tego śpiewu Zosi, umiejętności Antoniego, jego stolarskich talentów, czy też Mateusza, który po prostu opowiadał świetne historie. I te talenty, co gorsza, używali tylko dla siebie. Może Mateusz nagrywał jakieś podcasty, w których opowiadał historie, ale nie umieszczał ich nigdzie w internecie. Może Zosia śpiewała sobie tylko w łazience podczas porannej czy wieczornej toalety. A wspomniany Antoni rozbudowywał swoje już i tak duże i przestronne mieszkanie.
Wydarzyło się jednak coś, co zmieniło patrzenie społeczności wioski na posiadane przez nich umiejętności, dary, które my nazwiemy talentami. Pewnego dnia wioskę nawiedziła wielka burza. Zniszczyła sporą część domów, a wielu mieszkańców zupełnie straciło nadzieję na odbudowę. Pomyślmy o powodzi, która wydarzyła się w Polsce całkiem niedawno. Historia bardzo, bardzo prawdopodobna. I wyobraźcie sobie, że wtedy wydarzyło się coś naprawdę wyjątkowego. Mateusz zaczął opowiadać historie pełne otuchy, nadziei, zagrzewające ducha całej wspólnoty wioski. Zosia poprzez swój wspaniały i kojący śpiew dodawała sił do pracy. A Antoni nie śpiewał, nie opowiadał historii, ale wziął się do roboty, bo na tym znał się najlepiej i zorganizował odbudowę wszystkich zniszczonych domów. I dopiero wtedy, Państwo drodzy, wszyscy zrozumieli, że ich talenty są darem nie tylko dla nich, ale dla całej wspólnoty, dla całej wioski. Od tego dnia w wiosce panowała jedna zasada. Każdy talent, nawet najmniejszy, jest cenny tylko wtedy i tylko wtedy, kiedy dzielisz się z nim z innymi. Bajka wymyślona przeze mnie, ale pokazuje, że nasze dary nabierają sensu dopiero wtedy, kiedy służą innym. Spójrzcie, tak samo w naszych rodzinach. Każdy wnosi coś wyjątkowego. I tak naprawdę dopiero razem możemy uczynić ten świat lepszym. Możemy uczynić naszą rodzinę lepszą. Ale nie zrobimy tego w pojedynkę. Zresztą na starcie, kolokwialnie mówiąc, naszej rodziny nie byliśmy sami. Musieliśmy przed Panem Bogiem drugiej osobie pewne rzeczy obiecać, ślubować. Że nie jesteśmy już jedno. Ja i żona, ja i mąż osobno, ale jesteśmy jedno jako jedno. Razem. Razem wyszliśmy, czy weszliśmy na drogę, którą nazwaliśmy małżeństwem. Z czasem może pojawiły się dzieci i tak nasza rodzina rozwija się i przychodzą do niej kolejne osoby, które posiadają kolejne dary, kolejne umiejętności, często inne niż te, które my posiadamy jako rodzice. Każdy i każda z nas został obdarzony przez Pana Boga unikalnym talentem, jakimś darem, zdolnością. Nie doszukujmy w talentach się tylko, nie doszukujmy talentów tylko w jakichś wyjątkowych umiejętnościach. Jan Matejko, Jan Sebastian Bach. Tak, oni byli i Fryderyk Chopin utalentowani. Ale muzyka, sztuka w ogóle, czy medycyna, czy nauka.
Nie tylko do tych sfer ograniczajmy nasze talenty, bo właśnie ten zmysł Mateusza do opowiadania świetnych historii, zobaczcie, jak potrafił zmobilizować ludzi do pracy. Czasami bardzo maluteńki talent, maluteńka zdolność, umiejętność, którą zostaliśmy obdarzeni, może działać cuda. I prawdziwa radość płynie z naszych talentów wtedy, kiedy dzielimy się nimi z innymi. I mamy tę satysfakcję, że robimy coś dla kogoś. Mówi się dzieciakom często, pracuję w szkole także, że więcej radości jest w dawaniu niż w braniu. No oczywiście, że tak jest. Zobaczcie, ile razy cieszyliście się z tego, że mogliście zrobić komuś jakąś przyjemność. Temat miał nawiązać nieco też do świętej Hildegardy z Bingen, jednej z większych świętych Kościoła rzymskokatolickiego. Była nie tylko zakonnicą, jak wiecie, ale także i kompozytorką, lekarką czy też pisarką. Całe swoje życie poświęciła na służbie innym, drugiemu człowiekowi, ale wykorzystując właśnie dary, jakie otrzymała. I jej przykład może nas nauczyć tego, że Pan Bóg powołuje nas do działania w świecie, ale nie tylko takiego aktywnego, które nazwalibyśmy pewnie aktywizmem, jakimś takim filantropią. Nie. W tym wszystkim ma być Bóg. To nasze działanie w świecie ma być czynne, aktywne, ale z tą perspektywą, że wszystko, co mamy, otrzymaliśmy od Pana Boga. Talenty, które otrzymaliśmy, możemy rozwijać, możemy pomnażać, możemy się nimi dzielić. Możemy też je zakopać, o czym wiemy doskonale z przypowieści o talentach. Ale spójrzmy sobie jeszcze na aspekt talentów, które mają budować wspólnotę. Rodzina to ta pierwsza wspólnota, w której uczymy się służby. I chyba trudniejsza niż nasze aktywności poza rodziną. Jestem zaangażowany osobiście także w działania wolontariatu i często widzę, że łatwiej jest pomóc komuś, kogo się nie zna. Łatwiej jest okazać serdeczność komuś, kogo nie widzimy na co dzień. Kto może został pokrzywdzony w jakiejś katastrofie, stracił wszystko. Jego sytuacja życiowa jest naprawdę trudna. I pomoc oczywiście, jeżeli świadczymy takiej osobie, jest to bardzo szlachetne, ale spójrzmy też na to, na czym sam się łapię, że bardzo często łatwiej jest pomagać tym, którzy są dalej. Trudniej tę naszą służbę okazywać w rodzinach. Współmałżonkowi, dzieciom, Trudniej być wolontariuszem w rodzinie, trudniej bezinteresownie zaangażować się wśród bliskich, którzy często bywają takie dni, że działają nam na nerwy, że w czymś się nie zgadzamy, gdzie znamy się jak przysłowiowe łyse konie. I czasami łatwiej te nasze aktywności związane z talentami skierować poza dom, poza rodzinę. I tutaj też, jak mówię, biję się w piersi, bo sam doświadczam tego osobiście. Jeżeli tak jest u was, to warto coś z tym zrobić, by pierwsza właśnie była rodzina, która skorzysta z naszych darów, umiejętności, z naszego takiego zapału w służbie. Każdy członek rodziny wnosi coś wyjątkowego. Dziecko może przez swój po prostu entuzjazm dziecięcy dawać coś, czego rodzice może już dawno nie doświadczali, czy też zapomnieli. Rodzic swoją mądrością, mądrością życiową, dziadkowie doświadczeniem. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie Pan Bóg stworzył, jak to wszystko się wspaniale łączy w jedno. Idźmy dalej. Mamy wspólnotę parafialną, różnego rodzaju grupy wolontariatu, czy też w końcu katecheza, jako kolejna przestrzeń, gdzie możemy dzielić się swoimi darami. To, co już powiedziałem na początku, wy, rodzice, jesteście pierwszymi katechetami. Ale w tym dziele ewangelizacji, w dziele katechizacji nie możemy zostawić tej działki tylko i wyłącznie nauczycielowi, księdzu proboszczowi. Ta nasza synergia, działanie razem w jednym celu może przynieść naprawdę dużo większe owoce niż praca jednego człowieka. I znów pamiętajmy, skąd talenty otrzymujemy. Mimo że jest trudno, mimo że bywają sytuacje, gdzie bardzo się staramy i tak nie wychodzi, pamiętajmy o tym, że jest ktoś wyższy, jest ktoś nad nami. Jeżeli podejdziemy tak do naszej służby, do naszego dzielenia się talentami, to nie będziemy budowali na sobie. Będziemy budowali na kimś, kto daje fundament niezniszczalny. Daje pewny fundament i nawet mimo trudności, wątpliwości, nasza budowla będzie rosła. Osobiście, jak wspomniałem, jestem wolontariuszem, koordynatorem wolontariatu, a także koordynatorem strefy katechety. I często widzę, jak zaangażowanie w służbę zmienia ludzi. Jeżeli są wśród nas nauczyciele, to pewnie też widzicie to, jak dzieciaki lubią pomagać. Czasami sami nie panują nad swoimi emocjami, nad swoim jeszcze kształtującym się charakterem i wydawałoby się, że to dziecko jest już skreślone, zametkowane tak, a nie inaczej, łatkę posiada taką, a nie inną. Zachowanie poprawne, nieodpowiednie czy naganne. Natomiast w wolontariacie to dziecko się spełnia. Daje z siebie to, co ma najcenniejsze. Tam odkrywa też swoje talenty.
Mnie osobiście współpraca w wolontariacie uczy pokory i wdzięczności za te umiejętności, które też posiadam, ale dostrzegania tych umiejętności także w drugim człowieku. Kiedy organizuję jakieś akcje charytatywne, katechezy czy też spotkania formacyjne, widzę, jak każdy talent, od tych umiejętności organizacyjnych, powiedziałbym, po ciepłe słowo, które ktoś potrafi, jakby taka empatia wrodzona, powiedziałbym, może być ogromnym to wszystko darem dla drugiego człowieka. Pytanie, jak my ten dar wykorzystamy, czy my ten dar dostrzeżemy. W Ewangelii Pan Jezus wielokrotnie podkreśla wagę służby. No, mówi między innymi, posłużę się tutaj tekstem, żeby nic nie przekręcić. Więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu, o czym była już mowa. To Dzieje Apostolskie, 20 rozdział, 35, werset. Służba nie jest naszym obowiązkiem, bądź może nie tylko obowiązkiem. Ona jest także drogą do świętości. Pamiętacie tę historię z Marią i z Martą. Nie lubię tego tłumaczenia liturgicznego w lekcjonarzach, gdzie jest mowa, że ty wybrałaś lepszą cząstkę. Pamiętacie, że siostry jedna uwijała się przy przygotowaniu stołu, a druga słuchała. Jezus nie mówi tutaj o lepszej cząstce, ale mówi o dobrej. Ty też wybrałaś dobrą część. Czyli w tym naszym działaniu, w tej naszej służbie warto też pamiętać o takiej zdrowej, zdrowej równowadze. Żeby ta służba nie była czystym aktywizmem, czystą filantropią. I właśnie nie była traktowana jak tylko zwykły, trudny do spełnienia obowiązek. Kiedy dzielimy się swoimi darami, swoimi umiejętnościami, nie tylko pomagamy innym, ale także również my sami wzrastamy duchowo i my uczymy się pokory. Dostrzegając, że nie jestem pępkiem świata, nie znam się na wszystkim najlepiej. A żeby coś zagrało jak w orkiestrze symfonicznej, nie wystarczy jedna trąbka. Trzeba całej palety barw, kolorów, różnych instrumentów, które dadzą piękną muzykę. W rodzinie możemy także praktykować to wszystko, o czym mówię na co dzień. Od malutkich gestów, jak opróżnienie zmywarki, czy wyniesienie śmieci, powiększe jakieś obowiązki, inicjatywy, pomalowanie mieszkania, naprawienie tej zerwanej śrubki, o którą żona już długi, długi czas prosi, czy też ugotowanie jakiejś super ekstra potrawy, która wszystkim smakuje, a zajmuje mnóstwo czasu pracy.
Kończąc na wspólnym zaangażowaniu w jakąś inicjatywę, jakieś dzieło charytatywne. W moim wolontariacie mam także rodziny, które angażują się całe w działania. Wspólnie udają się na zakupy, wspólnie te zakupy dostarczają, pomagają w segregacji żywności, pomagają w jakichś dziełach, które w danej chwili są potrzebne. I są tam i rodzice, i dzieciaki. Nie działa to też na zasadzie przymusu. Bardzo często widzę, że rodzice dają dzieciom alternatywę: spróbuj, zobacz, może to dla ciebie. Więc może taka wspólna działalność charytatywna w czasie Wielkiego Postu będzie też okazją do tego, by podzielić się swoimi talentami z kimś, kto potrzebuje tego talentu. Organizatorzy prosili także o zaplanowanie jakiegoś działania dla rodzin, by wspólnie te talenty wykorzystać. Tutaj zastanawiałem się długo, no możemy zaproponować: pójdź i pomóż komuś, zrób coś dla kogoś w swojej rodzinie. Ale jeżeli to są zbyt duże ogólniki, to wszyscy doskonale wiemy, trudno się z nich wywiązać. Więc moje propozycje, może coś z tego przemówi dla waszych rodzin. Zaplanuj jakieś wspólne działanie, gdzie cała twoja rodzina, ale calutka, wszyscy od tych najmniejszych po największych, będą mogli podzielić się swoim talentem. Jeżeli mieszkasz w dużym mieście, to pewnie problemem nie będzie przygotowanie na przykład posiłku dla osoby potrzebującej, na przykład w kryzysie bezdomności. Ale na pewno są też osoby w sąsiedztwie, które skorzystają z jakiejś formy pomocy, niekoniecznie charytatywnej, ale może poświęcenia czasu, może przygotowania domu na święta, może zaplanowania już jakichś potraw świątecznych. Powiem, ja przygotuję, nie musi pani, nie musi pan tym się w tym roku przejmować. My to zrobimy z całą naszą rodziną. A może po prostu odwiedzimy kogoś chorego. Albo jeżeli pomysłów nam zabraknie, zgłosimy się do Caritas parafialnej, czy znajdziemy jakiś inny wolontariat, który działa w mojej miejscowości i zapytamy, w jaki sposób moglibyśmy coś konkretnego zrobić. I może nie dla konkretnej osoby, ale jakieś konkretne działanie. Może takim działaniem będzie też założenie wolontariatu w twojej miejscowości. I katechetyczny wymiar zadania. Usiądźcie Państwo, może przy dobrej kawie, herbacie, jakimś cieście w niedzielę i porozmawiajcie o swoich talentach. Jakie macie talenty? Jak je wykorzystać w służbie innym? Każdy przecież może coś wnieść. Dzieci, nie wiem, mogą dla tego chorego zrobić przysłowiową laurkę, czy mogą też wesprzeć jakąś inicjatywę swoją obecnością.
Mogą podczas katechezy zaproponować jakieś swoje działanie, które w ich granicach, ich możliwości jest możliwe do wykonania. Czy też przeprowadzić, nie wiem, może wywiad z babcią, z dziadkiem na temat tego, od kogo pierwszy usłyszał o Panu Bogu, czy pierwsza usłyszała o Panu Bogu. Mamy tutaj tak naprawdę dwa tory, które można połączyć w jeden. Wolontariat, który bardzo mocno wiąże się z katechezą. Uważam, że w dzisiejszych czasach częściej i łatwiej trafić do ludzi poprzez działania wolontariatu niż samą katechezę. Dajmy nie tylko słowa, a przykłady. Ktoś mądry powiedział, że to one porywają. Więc zadania dwa. Taki katechetyczne zadanie domowe z lekcji religii. Porozmawiajcie o swoich talentach. Też dostrzegam to w szkole, że czasami dzieci nie znają swoich talentów albo uważają, że nie mają żadnych swoich mocnych stron. Natomiast jak już mówimy o tych minusach czy słabych stronach, to czasami jesteśmy w stanie całe litanie wymienić. Zobaczmy, w czym jesteśmy dobrzy, bo może to jest jeden talent. Ale nie każdy, kto ma 50 talentów, zyskuje sławę światową, bo czasami ktoś ma jeden malutki talent, który tak rozwija, że otrzymuje Nagrodę Nobla i wcale nie potrzebuje do tego 150 innych talentów, więc nie chodzi tutaj o ilość, warto też to dzieciom zaznaczyć podczas tej rozmowy. I drugie zadanie typowo związane z taką służbą wobec innych. Wyjdźcie ze swoją rodziną na zewnątrz i zróbcie coś dobrego, coś konkretnego dobrego, bardzo konkretnego, bo kiedy rozmywamy się w ogólnikach, zazwyczaj nic z tego nie wychodzi. Dwa zadania domowe z tego mojego nieudolnego dzielenia się z Państwem tym, czym są dla mnie talenty. Myślę, że ten czas powinien stać się dla nas wszystkich na nowo takim sposobem i szansą odkrywania, jak wiele otrzymaliśmy od Pana Boga, jak możemy się tym dzielić i jak często nie potrafimy być po prostu za to wdzięczni. Niech nam wszystkim Pan Bóg błogosławi na ten czas drogi wielkopostnej. Zapraszam Państwa do takiego zatrzymania się. Zatrzymania nad swoimi darami, talentami. I zastanowienia się, czy robicie wszystko, by dzielić się nimi z drugim człowiekiem, zaczynając od rodziny, poprzez wspólnotę parafialną czy społeczność, w której mieszkacie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.